Wesel się nieba królowo, Alleluja. Ciesz się świata cesarzowo, Alleluja. Chrystus, któregoś nosiła, Alleluja. A nam mile porodziła, Alleluja. Zmartwychwstał Pan nad panami, Alleluja. Módl się do Niego za nami, Alleluja. Raduj się i wesel, Panno Maryjo, Alleluja. Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, Alleluja. Módlmy się. Boże, Ty przez zmartwychwstanie Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, przywróciłeś radość światu. Spraw, abyśmy przez Jego Matkę, Dziewicę Maryję, osiągnęli szczęście życia wiecznego. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności z Duchem Świętym, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Amen.
Dzisiaj drugie zdanie z antyfony, bo w tym tygodniu omawiamy poszczególne wezwania z antyfony Królowo Nieba. I drugie jest ten, któregoś nosiła, alleluja, bo ten, któregoś nosiła. Niektórzy tłumaczą, bo ten, któregoś zrodziła. Hmm? Zmartwychwstał. Hmm? To jest takie nawiązanie przy zmartwychwstaniu do wcielenia, do zrodzenia Pana Jezusa, do Jego wychowania. Że Maryja, która jest Królową Nieba, przyjęła Jezusa w swoim łonie. On się począł z Ducha Świętego. Nie? I ty jesteś tą, która nosiła tę radość świata, to zbawienie świata. Nie? Ty jesteś tą, która nosiła.
To jest związane z takim mostem, który bardzo dobrze, gdyby był w naszym życiu duchowym, w naszym przeżywaniu, w naszym myśleniu duchowym, że tajemnica wcielenia łączy się z tajemnicą zbawienia, że tajemnica poczęcia, tajemnica zrodzenia Pana Jezusa jest związana z tajemnicą zmartwychwstania. To już wiele razy o tym mówiłem chyba, w ikonach się przejawia w tym, że tylko dwa razy jest czarny kolor na ikonach. Jeden, jedno miejsce to jest właśnie grota zrodzenia Pana Jezusa, a drugie miejsce, gdzie jest czarny kolor w ikonie, to jest otchłań. Kiedy Jezus wstępuje do otchłani, to jest ikoniczne przedstawienie zmartwychwstania. Czyli Boże Narodzenie i zmartwychwstanie Pana Jezusa. Jest tam ciemność, otchłań, czerń. I jeżeli, i tak myśleli chrześcijanie, cały czas <laughs> myślą, i warto też, żeby nasze tak myślenie też było tym dotknięte, tym pomostem między wcieleniem a zbawieniem, między zrodzeniem a zmartwychwstaniem Jezusa. I w tym uczestniczy Maryja. Ta, która uczestniczy w zmartwychwstaniu Pana Jezusa, ta uczestniczy w Jego zrodzeniu czy w Jego noszeniu. Jak to jest w naszym życiu duchowym? Czy nam się to łączy i co to dla nas znaczy? Jeżeli chcemy być podobni do Maryi, wierzymy w zmartwychwstanie, właśnie cieszymy się, śpiewając tę antyfonę Królowo Nieba ze zmartwychwstania Chrystusa, ale pamiętamy o Jego zrodzeniu. Pamiętamy o początkach Jego, o Jego wcieleniu w tym świecie. To bardzo ważne, żeby się te dwie tajemnice nam łączyły. Warto pytać Ducha Świętego, też wziąć to na modlitwę, co to dla nas znaczy, że wierzymy w zmartwychwstanie i co to dla nas znaczy, że wierzymy we wcielenie, w poczęcie Jezusa, w zrodzenie Jezusa, bardzo konkretnie na tym świecie. Bo to dotyczy też naszego ciała, prawda? Ciała Jezusa Chrystusa, który będąc Bogiem stał się człowiekiem, a później z martwych wstał w ciele i cały czas, jak wstąpił też potem do nieba, to wstąpił z ciałem, prawda? Tak jak się mówi, z ciałem i duszą, czyli cały. Już jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem, zawsze będzie. Właśnie, że to, co przeżywamy podczas uroczystości zmartwychwstania Pańskiego, bo cały czas trwa okres wielkanocny, jest też w nawiązaniu do Jego wcielenia. Jak zmartwychwstanie ma się do wcielenia?
Niech nas sam Duch Święty inspiruje i prowadzi w tych rozważaniach. Niech nam odsłania kolejne i kolejne tajemnice, które wynikają ze złożenia, wcielenia i zmartwychwstania. Przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi, strzeże i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Alleluja.